Jest git?
Jak najbardziej. No to lecimy w takim razie.
Słuchaj, wracam sobie z treningu i widzę, że Wardędze żyłka prawie pękła tam na cage'u. <laughs> Zarzucił mi jakieś dziwne rzeczy, że zbieram coś na jego bliskich, bo na niego nic nie ma, a to jest totalną bzdurą.
Okej.
Chodziło
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
o to, że wielokrotnie mówił, że jest menadżerem swojej dziewczyny i ogarnia jej współpracę. I właśnie o tą współpracę mi chodziło z Carpatry. Natomiast nie chodzi o żadne NFT czy niszczenie środowiska, bo to jest w ogóle z dupy punkt i totalna bzdura. Co prawda taki punkt był wypisany na tym Discordzie, ale to nie było przeze mnie, tylko przez jednego z moich researcherów. I to w ogóle no, czegoś takiego bym nie użył, nie? Więc tu głównie o to chodziło i nie wiem, skąd on wziął w ogóle taką argumentację, że ja zbieram coś na jego bliskich, bo na niego nic nie ma, nie? Więc to było dla mnie trochę dziwne.
Kłamca, manipulator. Zobaczcie film o zdalnie, jak manipulował argumentami Wardego, manipulacja Wardęgi.
A druga kwestia to jest jakby jego szyderka z jakby, bo ja mam swoją grupę researcherów i im płacę za to, żeby mnie odciążyli, żebym mógł sobie komfortowo robić treningi, nie?
Drugi powiedział, że Konopski powinien go bo wszyscy się boi.
Bo jednak w porównaniu do Wardęgi chciałbym się pokazać na swojej walce i chcę mieć więcej czasu na robienie filmów i po prostu płacę ludziom, żeby, wiesz, ogarniali mi research, pisali scenariusze itp. To nie wiem, on z tego robi jakąś szyderę, wypomina mi to, a dosłownie <clears throat> sam to zrobił kilka dni po mnie. Jak to chyba na story coś wrzucił, tam mówił mi, że jakichś dzieciaków zatrudniam itp. Więc no, takie małe sprostowanko co do Cage'u pana Wardęgi i itp.
Okej, a to powiedz mi, Mikołaj, w takim razie, ale czyli istnieje taka zakładka wśród researcherów odnośnie Wardęgi ogólnie, czy jest to nieprawda?
Tak, istnieje i u niego tak samo istnieje zakładka Konopski.
Okej.
Okej, dobra, rozumiem. A czy możemy się spodziewać jakiegoś filmu na Sylwestra w niedługim czasie, bo...
Sylwek odpowiedział, że mocno skontratakuje twoje słowa.
Tak.
W sensie nie twoje słowa, tylko tego Discorda i tak dalej.
Znaczy inaczej, że po prostu szykuje on kontrbombę, no i widać było, że mocno podkurwił się na tym cage'u, nie?
Tak.
No trudno, no, może być podkurwiony. A ja nie chcę nic zapowiadać tutaj, ani spoilerować. Czas pokaże, tak? Jak to się mówi. <laughs>
Okej.
Oktagon zweryfikuje.
Oktagon.
Oktagon zweryfikuje.
Oktagon. Tutaj bardziej oktagon chyba medialny, nie? Bo chociaż różnice pomiędzy wami, jeżeli chodzi o wagę, znaczy no wzrostowo na pewno Konopski będzie mieć przewagę,
Wzrostu na pewno jest spora różnica.
Ci niespełnione, ale strona tematów ligowych, 503,
a taka walka na przykład z Sylwestrem wchodziłaby dla ciebie w grę?
Oczywiście, mówiłem nawet na konferencji specjalnej, że mogę mu zrobić rekord 0-3 jak chce <laughs> i go najebać.
strona 503 nie kodów jeszcze, tylko 5 6.
Okej.
Dodatkowo strona z błędem na ten folder.
No dobra, to <laughs> dziękuję, Mikołaj, w takim razie za to, że no mogliśmy tutaj zadzwonić do ciebie.
W porządku, dzięki wielkie, trzymajcie się, pa pa.
Dziękuję,
A,
Trzymaj się, hej.
cześć.
czekajcie, mogę jeszcze jedną rzecz?
Mhm. Jasne.
Bo wy nie wrzucacie odcinków chyba na aferki, nie?
Wiesz co, aktualnie tylko skupiamy się na live'ach. No może coś tam wrócimy do tych filmów, ale na obecną chwilę nie właśnie, no.
To tylko live.
Dobra, to jak coś, to u mnie dzisiaj zajebiste newsy wleciały, więc zapraszam i trzymajcie się, chłopaki, pa pa.
Dobrze, dziękuję. Hejko.
Trzymaj się, hej.
Jestem ciekawy, do czego dojdzie właśnie ta iskra, która się właśnie podpaliła na Cage'u, ten exposed, który Sylwester gdzieś tam powiedział odnośnie tego, jakie tam są brudy na Sylwestra, no i również Konopski tutaj swoja wersja, za chwilę zapewne pojawi się jakieś oświadczenie Wardęgi, a jak nie za chwilę, to może w niedalekiej przyszłości. Halo, halo.
Halo, halo.
Siema Sylwek.
Siema, Michał.
Witam. Rozumiem, że słyszałeś telefon.
Tak, tak. Znaczy powiem ci tak, po Cage'u byłem mega wkurzony, nie, że wystrzeliłem z tym tematem, że się jakby, no wiesz, wolę atakować z zaskoczenia, nie?
Mhm.
Ale tym telefonem dużo mi zdziałałeś, tym, że on zadzwonił i nagadał bzdur, bo też pokazuje, że to kłamca jest. Dobra, po kolei. Czy Konopski stworzył zakładkę, że zbieranie brudów na Wardęgę i okej, ja rozumiem, że on płaci tym ludziom, żeby robili research, ale też de facto płaci im za to, żeby szukali brudów na mnie, nie? I założył taką zakładkę, że Wardęga, szukanie brudów na Wardęga, znaczy tam Wardęga, nie? I tam szukają brudów na mnie. Słyszysz ty mnie dobrze, bo coś przerywa?
Tak, ja cię słyszę,
Tak, słyszymy.
Okej.
idealnie cię słyszę.
Jako kontrargument podał, że ale Wardęga też ma taką zakładkę. Wardęga to ma zakładkę, że jak się pojawia film nowy Konopskiego, to ląduje tam na kartę automatycznie i ludzie dyskutują, czy fajny film, jest to od zarania dziejów. Aferki miały taką kartę, Rewo ma taką kartę, Konopski. Nie jest to karta szukania brudów na Konopskiego.
Okej.
To jest zasadnicza różnica, bardzo zasadnicza różnica.
Druga sprawa. Konopski mówi, że wyśmiewałem jego research team, a sam mam research team. Ja nie mam research teamu, ja wszystko robię sam. Skąd taka informacja? Dlaczego Konopski pieprzy głupoty, że ja mam jakiś research team, że założyłem research team po nim? Już ci tłumaczę, bo ja rozumiem, o co mu chodzi. Jest to tak osoba niedoinformowana i robiąca słaby research, że już naprawdę ręce mi opadają. Ja mam na swoim Discordzie adminów, nie? I oni sobie tworzą takie rozmowy, tam na 100 osób, takie dyskusje. A to rozmawiają o kobietach, a to rozmawiają o jakichś wojnach, o różnych sprawach, nie? Taki panel dyskusyjny to się nazywa, stage, oni to nazywają stage na moim Discordzie.
Okej.
I któryś z adminów postanowił zapraszać na te stage twórców. Ostatnio był chyba poszukiwacz. Ja nie wiem, bo ja w ogóle z tym nie mam nic wspólnego. Jakby pozwoliłem, żeby oni sobie sami, wiesz, organizowali ten Discord, nie? Teraz Rewa chyba mają zaprosić.
Mhm.
I któryś z adminów stworzył research team, żeby pomagał mu układać pytania do Rewa albo pytania do poszukiwacza.
Aha.
To nie jest mój research team. To po prostu gdzieś tam admin ma taki dział i jest, ja uważam, że leniwy admin, nie? Zamiast sam ułożyć pytania do Rewa, to ja mogę podesłać, ja zaraz podeślę screeny w ogóle wszystkiego, żeby też były dowody na to, co mówię, nie? Bo teraz mamy słowo przeciwko słowu.
Mhm.
I co jest śmieszne, Konopski w tym research teamie jakiegoś mojego admina z Discorda do układania pytań do Rewa i tak dalej umieścił, uwaga, swojego szpiega, który mu niby ma szpiegować, co my tam wyszukujemy, nie? Gdzie ja w ogóle w tym nie uczestniczę. Ja moje materiały tworzę sam. Co mi pomogą jacyś jeżeli internauci chcą mi pomóc, to mi wysyłają coś na Instagram, nie? Jakieś rzeczy na jakichś twórców. Nie potrzebuję research teamu, bo ja po prostu nie ufam ludziom. No ale Konopski postanowił umieścić tam swojego spaja. Mam screeny, jak Konopski się cieszy z tego, że jest tam spaj, jest podniecony. Żeby była jasność, ja u Konopskiego nie wrzucałem żadnych spajów na Discorda. Ci ludzie się sami pozgłaszali do mnie, bo tak tego twórcy średnio szanują, że tak powiem, nie? I kilka osób mi po prostu podsyłało screeny, co tam się dzieje, bo on robił jakieś stopnie rekrutacji, więc teraz finalnie po tym już po stopniach rekrutacji mam kilka osób, które dalej mi tam jakby mówią. Mimo że o to nie prosiłem, nie? Ale jak już dają, no to biorę. Więc tutaj jest kolejne kłamstwo Konopskiego, że ja mam jakiś research team, ja swoje materiały tworzę sam. I teraz zasadnicza pytanie, zasadnicza informacja. Czy te materiały na Monikę, na moją dziewczynę, podsyłał na tego Discorda Konopskiego, na ten kanał Wardęga, te brudy na Wardęgę, ludzie Konopskiego, czy sam Konopski? No ja mam screen, że Konopski również tam wklejał rzeczy na Monikę. Mam na to screen, więc Konopski niech nie składa, niech nie wyciera sobie mordy tymi ludźmi, których tam zatrudnił do tych rzeczy, bo sam też to robił i sam, okej, niech szuka brudów na mnie, niech tam wkleja, ale po co teraz szuka brudów na Monikę? I okej, gdyby ona coś złego zrobiła, jasne, ale on robi takie brudy, że ona reklamowała Carpatry? A co w tym kurwa jest złego? Bo ten gość ma coś tam z NFT, jakieś powiązanie. I najważniejsze, bo Konopski mówi, że tam nic nie było o NFT. No było kurwa. Było. I bardzo fajnie, że on zadzwonił, bo tak to żałowałem, że wysprzęgliłem tą sprawę, bo mi ona no wkurwia mnie, nie wiesz, jak już ci wchodzą, kurwa, na następną, co na matkę mi kurwa wejdzie, że moja matka kiedyś coś tam handlowała czymś, wyszuka kurwa zbożem, bo moja matka handluje zbożem, to kurwa powie, że o, sprzedała magazynierowi za kurwa 1200 ton pszenicy, a kurwa kupiła od rolnika za 1000. To pewnie oszukała rolnika.
<laughs> Dropshipping.
Kurwa, no takie chuj,
<laughs> Zawsze zboża.
<laughs>
nie? Więc to się już, wiesz, takie robi popierdolone dla mnie.
Rozumiem. Czy możemy się spodziewać jakiegoś materiału z swojej strony, czy...
No kurwa, koniecznie, boxder, to mnie napędza. <laughs> No wiesz jak jest.
<laughs> Ale czyli rozumiem, że materiał będziesz inicjował, czy raczej czekasz jako na kontratak, czy...
Nie, właśnie widzisz, dlatego ja trochę żałowałem, że wypaliłem z tym, bo to wiesz, emocje, nie wypaliłem z tym na cage'u, nawet później z Pasutem gadałem, że widać było po mnie, że gdzieś tam, że mogłem to jednak skryć i zaatakować, wiesz, poczekać na jego ruch. Bo on teraz, jak już wiesz, już to jest wyśmiane, że atakuje moją dziewczynę, no to już się z tego wycofa, nie? Mimo że sam to wklejał do swojego na Discorda, że no tutaj już jest jeden punkt, bo Wardęga jest menadżerem dziewczyny, reklamował Carpatry i on w ogóle chciał gadać, że Carpatry to dropshipping, tam były jakieś takie rzeczy. Ja ci powiem, w czym jest problem, nie? Może ty wiesz, ale od Konopskiego się odwróciło wiele tych kanałów komentarii. I on teraz dużo rozmawia z takim pewnym kanałem komentarii, który mu doradza. A ten kanał komentarii jest troszeczkę odklejony. Może wiesz, o kogo chodzi. I właśnie to...
Podejrzewam, że chodzi ci o Karionera.
No i teraz ta osoba będzie, wiesz, nagrywała o tym 100 story, że o nim powiedzieliśmy, no ale już nieważne. I Karioner też używał w tym swoim materiale tych rzeczy, nie, że niby moja dziewczyna reklamowała Carpatry, a to może jest z Chin ściągane, kiedy kurwa oni mają swoje szwalnie w Bielsku Białej, do kurwa chuja. Jak mnie wkurwia takie coś, taki kurwa brak researchu, nie? Już jakby pominę to, że dropshipping sam w sobie nie jest niczym złym, ale ja mimo wszystko to wszystko sprawdzam, nie? Bo wiem, że jestem na świeczniku. Więc jak sobie wpiszesz tego właściciela tej marki Carpatry, to ci też wyskoczy, że ma własne szwalnie. I tak dalej, nie? I też dopytywałem kilka dni temu Carpatry, czy na pewno sami szyją, czy to nie jest kurwa jakiś dropshipping, bo ja tutaj prowadzę takie wojenki kurwa z Mikołajem internetowy, no i muszę, wiesz, wszystko wiedzieć, nie? No i mnie to, wiesz, mnie przede wszystkim boli, że już są atakowani bliscy, nie? Szukaj kurwa brudów na mnie, ale nie na kurwa moją dziewczynę.
Wiesz, śmieszy mnie ta w ogóle sytuacja, bo tak, zaatakował Leksia, ja obroniłem Leksia, to ty teraz atakuje mnie, nie? Że o, jak śmiałeś coś złego powiedzieć na mój research i wybroniłeś Leksia i teraz szuka brudów na mnie. Okej, niech się skupi na tych szukaniu brudów na mnie, ja mu mogę coś podesłać, jeżeli on ma takie trudności, bo ja naprawdę przejrzałem ten jego dział Wardęga, no i kurwa tam są naprawdę. Ja tam powyciągam w odcinku, co oni tam poznajdywali, ale to są śmieszne rzeczy.
No, jeszcze nawiązując do tego, co powiedziałeś wcześniej, że potem z Pasutem gadałeś po programie, no widać było, że się mocno podkurwiłeś tutaj na tym programie, jak to powiedziałeś, że no, że jesteś mściwy i że tutaj, no już teraz potwierdziłeś, że poleci inicjacja w stronę Konopa, no i że cię to napędza, nie?
No, wiesz, to też kurwa się... No bo co tam Monika kurwa jest winna? Okej, wiesz o co oni tam oskarżają ją jeszcze? Ten właśnie Karioner i też Konopski to tam też miał w tym swoim dziale, nie?
Mhm.
Że ona półtora roku temu, jak robiła planka, plank to jest takie ćwiczenie kurwa, że wiesz, musisz mieć proste plecy na brzuch.
Mhm.
No to ona miała lekkie skrzywienie w odcinku lędźwiowym i oni chcą to podłączyć, że o, ty pokazujesz ludziom jak ćwiczysz, a sama ćwiczysz źle technicznie. Jak ludzie będą ćwiczyć źle technicznie, to będą mieli kontuzję przez ciebie i chcą to połączyć, a Wardęga to promuje, Wardęga to wspiera, więc Wardęga kurwa, wiesz, dla ludzi źle, nie? To już takie, wiesz, kurwa, okej, z ręką na sercu, nie? Jak ja zobaczyłem, że Monika źle to robi, kłóciliśmy się o to, ona teraz już plank robi dobrze, kurwa. Ja pierdolę, boxder, do czego to dochodzi w tym komentarzu?
<laughs> Widziałem kiedyś, że Wersow miała jakiś odcinek z trenerem, gdzie właśnie robiła coś źle i jakiś profesjonalny trener zrobił na ten temat materiał, ale no chyba po wpisaniu na YouTubie.
Powiem tak, z Moniką schudło bardzo dużo osób, ale czasem, wiesz, jak nagrywa codziennie trening i gdzieś tam już jest zmęczona, no to czasem te lędźwia jej się troszeczkę te kąty o kilka stopni źle się ułożą, nie? A wiesz, ci tacy ludzie, co są bardzo związani z siłownią, może to i dobrze, że poprawiają, no bo to cała branża się dzięki temu poprawia.
Mhm.
Tylko najgorzej, że później taki Konopski tego nie rozumie i on chce to użyć w dramie przeciwko mnie, nie? Że my niby niszczymy ludziom zdrowie. No kurwa mać.
Okej.
Dla mnie to już jest pojebane. Więc jakby apel do Konopskiego. Robisz na mnie filmy, rób na mnie filmy, nie na moją dziewczynę, bo ja też mogę posprawdzać twoich kurwa bliskich i się nagle okaże, że Leksiowi zarzucałeś, że 14, 15, 16, 17, jakie to ma znaczenie? Ile lat ma dziewczyna, nie? A się kurwa może okazać, że ty też jesteś z niepełnoletnią.
No, tyle.
O, tutaj.
Nie, ale to kurwa nie jest nic złego, że jest, wiesz, z niepełnoletnią. No kurwa, sam ma 18 lat, to z kim mam jaką mieć dziewczynę? Tylko mówię, że wiesz, też mogę zacząć prześwietlać i też się kurwa coś może znaleźć, że to już jest pojebane, to już wchodzi na jakąś głupią, w dziwnym kierunku to wszystko skręca, że będziemy szukali na swoje rodziny, na swoich bliskich, brudów. Ja faktycznie, ja zaraz wrzucę na Instagram, nie? Te screeny, żeby to nie było słowo przeciwko słowu.
Okej. No właśnie widziałem, że ktoś ci dokupił followersów.
Tak, wiesz, gadaliśmy z Martą o tym, że kilku influencerów kupuje followersów, nie? No i teraz jadę samochodem, patrzę, o kurczę, skoczyło mi 8 tysięcy, więc mówię, czyżby Pasut miał taką siłę, bo wiem, że Pasut mnie udostępniał dzisiaj, nie?
Mhm.
Ale patrzę, a to jakieś Fernando, jakieś, wiesz, kupione.
Hernandez de la Rosa.
Hernandez 19-5.
Hernandez de la Rosa 39.
Będę musiał usuwać, nie? Trochę roboty będę miał, no ale pousuwam.
Ludzie tutaj zarzucili teorię, że podobno Konopski mógł kupić ci followersów.
Nie, myślę, że nie. To już, znaczy, wiesz co, on robi takie dziwaczne działania, że to nie wiadomo. Na przykład tak jak było z tymi subami, ja go, broń Boże, nie oskarżam, że on sobie kupił suby wtedy, co wiesz, mu tak skoczyło dużo. Ale zobacz, jakie on czasem tak jakby nie do końca te zasoby poznawcze, nie wiem, jak to określić, specyficznie inteligentny, nie? Tak to określam. Bo na przykład mówił, mi tak nie zależy na subskrypcjach, żeby <clears throat> sobie kupować, a kolejnego dnia wrzucił odcinek, gdzie płaci ludziom, subskrybentom za to, że coś tam subskrybują jakieś pieniądze. Coś w tym stylu, nie? Jakieś takie, po prostu głupie ma zagrania. Dlatego ja nie wiem, jak go mam traktować. Kurczę, sorry, że tak <coughs> kaszlę, ale gardło mnie trochę boli.
Spokojnie, ja to tutaj kaszlę kurwa nagminnie na tym streamie.
<laughs> To co kurwa?
<laughs> Ale u mnie to już są <clears throat> inne powody kaszlu.
Nie, właśnie powiem ci, że emocjonalnie do tego już zaczynam za bardzo podchodzić, muszę sobie zrobić jakąś przerwę, bo mnie to po prostu boli, wiesz, już atakowanie dziewczyny. Takie to już jest, uważam, nie fair.
Jakbyś miał ocenić aktualnie jakby czy te media poszły w taką kurwa już turbotoksyczną stronę, to jest gorzej niż rok temu, czy generalnie jest inaczej, albo czy jest ten graf progresji kurwa takiego, że już przechodzi to jakieś tam kurwa wiesz, granice jakiejś etyki i moralności, stary, czy na przykład w tym, czy w poprzednim roku nastąpił taki punkt kulminacyjny tego?
Kumam, wiesz co, to zawsze jest kwestia indywidualna, to się wszystko fajnie rozwija, tylko że tu czasem wchodzi ego. Ja też miałem swego czasu problemy z ego po psie pająku, nie? Że o, myślałem, że jestem najmądrzejszy. I uważam, że taki problem jest z Konopskim. Gdzieś tam On sobie nie pozwoli powiedzieć, że okej, popełniłem błąd, Wardęga słusznie mi zarzucił sprawę z Leksiem, zostawiam to, niech się dzieje, niech świat biegnie dalej, skupię się na newsach. Nie, on będzie kurwa szukał, dłubał po moich bliskich, tylko żeby się jako tako odgryźć. Wiesz, samo to, nie, że okej, była ta sprawa Leksia, nagle on mówi, o to teraz ja wyciągnę brudy na Wardęgę. Zapowiadał film, kurwa chuja, tych brudów mało tam było. I to takie, że sobie z tym bez problemu poradziłem i teraz <clears throat> dalej planuję. No takie to jest smutne, ale spoko, no wiesz, dla mnie jest to paliwo. Paliwo teraz jest drogie, więc mi pasuje, że Konopski mi je darmowo dostarczy.
Kurde, no jestem się... A kiedy możemy się spodziewać jakiegoś materiału? Jakbyś...
To wiesz co, teraz, bo ja byłem przeziębiony w poprzednim tygodniu, nie, właśnie się chciałem na cage wyzdrowieć, jestem zdrowy, żeby było jasność, tam, znaczy kurwa gardło mi trochę boli, ale nie przytulałem się z zawodnikami, myślę, że jest git, nie pozarażałem ich.
Okej.
Covida na pewno nie miałem, to było po prostu na poprzednim cage'u wyszedłem <clears throat> po kąpaniu, nie? Od razu na cage i mnie trochę przewiało. Takie zwykłe przeziębienie. Czy mnie gardło po prostu bolało, nie? Dzisiaj teraz mnie boli, bo dużo gadam, a tak to już mnie nie bolało. <clears throat>
Okej.
Jakie było kurwa pytanie?
Pytanie było takie, czy w ciągu 7 dni pojawi się materiał, o może tak.
Pierwsza afera budowlana.
Okej.
Okej.
Ja muszę domknąć ten temat, no i później, znaczy wiesz, pewnie Konopski teraz już będzie pierwszy coś wypuści, w sensie, że o to wcale nie było tak, ja nic nie planowałem wrzucać, to tylko tak wrzuciłem na Discorda, ale ja nie chciałem robić z tego żadnego odcinka, no bo wiesz, teraz on już widzi, bo podejrzewam, że ludzie zareagują podobnie, no że wciąganie w to bliskich to jest przesada, bo każdy racjonalny człowiek uważam tak powie. No ale no uważam, że tu popełniłem błąd, <clears throat> bo tak to Konopski by się właśnie sparzył na tym. Bo tak jak mówię, no Karioner poruszył ten temat i tam on komentarze ma takie, że nikt go tam nie krytykuje za to, że wciąga w to moją dziewczynę. Więc podejrzewam, że Konopski tym się mógł sugerować i chciał zrobić podobnie, nie? Bo myśli, że o, dobry argument.
A powiedz mi, bo kiedyś pamiętam, że <clears throat> byłem u ciebie na Discordzie,
No.
jak tam robiliśmy te obrady i kiedyś wpadł na tego Discorda Karioner. Tam była jakaś akcja chyba też z Mają Staśko, że coś było. I jak wy już długo z Karionerem się tak przepychacie?
Wiesz co, to jest taka sprawa, ja to nie lubię gadać o Karionerze, bo on się bardzo nakręca, ale to nie wiem, taki kurwa, nie wiem, może po prostu go kiedyś zaproszę na taką rozmowę, bo faktycznie był na tym Discordzie i był miły, ale później jakiś mój admin go usunął i on zaczął robić dramę temu adminowi i znowu to się zaczęło, nie?
Okej. Okej.
I znowu chodzi i mówi, że ja się go boję. I on wymyśla takie Totalnie dziwne argumenty na mnie, że jakieś fałszywe zeznania na policji składałem, to jest bajdurzeniem, po prostu źle zrozumiał moje słowa. Albo na przykład, chuj, nawet nie chcę mówić tych jego argumentów, bo no planuję kiedyś gdzieś tam nagrać film na niego, nie? No ale dobra, to, albo dobra, nie mówię.
Okej.
Bo są takie śmieszne odbitki, nie?
O, to ciekawy zwiastun, ciekawy zwiastun.
Ale nie. No ale widzisz, Boxder, teraz mnie postawiłeś w takiej sytuacji, że no zobaczysz, on teraz będzie 30 dni z rzędu nagrywał Instastory. A to jest taka osoba, słuchaj, zaczęła się wojna, kurwa, na Ukrainie, a ten typ drugiego dnia wrzuca hymn Rosji. I mówi, a bo mi się taki podoba, nie? On specjalnie troluje, bo on chce, żeby ludzie atakowali, żeby była dyskusja, żeby, wiesz, coś się działo, więc on teraz ten temat, że my o nim gadamy, będzie wykorzystywał. Będzie dużo o tym gadał. I no, dla mnie to już jest trochę przerażające, kiedy ja codziennie wchodzę na jego Instagram, a on gada, a to o mojej dziewczynie. Takie to jest, wiesz, smutne już, nie?
Okej.
No ale taki jego wybór, no.
Rozumiem. Ale jeżeli chodzi o <clears throat> Kario, no to tutaj ludzie się też pytają, czy kiedykolwiek jest szansa na przekobusa z Karionerem w takim razie.
Właśnie o to chodzi, <clears throat> że ja nie wiem, czy jeżeli on by się, kurwa, zmienił w jakimś stopniu, nie przestał wyzywać, bo to, że on nagrywa filmy, jest okej, ale on na przykład straszy na Instagramie, że będzie mówił, kurwa, to jest aż żal mówić, no ale dobra, zacytuję go, że to ja mam mówić, jak Wardęga rucha w jakich pozycjach swoją dziewczynę. No mam ponagrywane te rzeczy, nie? I uważam, że to jest przesada. Wyzywanie ludzi. Ostatnio właśnie coś tam na Mandzia też nagadywał, na psycholożkę, wiesz, po każdym leci tak po bandzie. I nie wiem, czy dawanie wyświetleń takim osobom jest okej. Bo ja rozumiem komentary, każdy może mieć swoje zdanie, ale po co to obrażanie? Czy ja Karionera obrażałem pierwszy i tak dalej. Teraz o nim mam bardzo złe zdanie, ale kiedyś naprawdę go lubiłem.
Okej. Jeszcze jedna rzecz, bo tutaj <clears throat> napisał Konopski, <clears throat> wysłał dwa screeny.
No.
Rzeczywiście istnieje coś takiego na jego Discordzie jak taka teczka, kreseczka Wardęga.
No.
I napisał tak, że jedyne rzeczy, które wysłał odnośnie Karpatri i dziewczyny przez niego, to jest podobno zdjęcie Moniki Kołakowskiej właśnie w stroju Karpatri, czyli twojej dziewczyny, i opis odnośnie tego Karpatri.
No. No. No tak, no to przed chwilą mówił, że to jego ludzie wrzucali, a jednak sam wrzucał rzeczy odnośnie mojej dziewczyny. I co jest złego w Carpatrii? Zadaj mu pytanie, co takiego złego jest, kurwa, w reklamowaniu leginsów?
No to Mikołaj może napisać do Ulfika, to ten.
To Mikołaj odpowie. <clears throat>
I wiesz, druga sprawa, tam ci ludzie, wiesz, zaczęli na Monikę wykopywać to, że ona właśnie ten odcinek lędźwiowy źle ułożyła w planku i no wiesz, on jest z tego kurwa zadowolony, research robi, research team. Skupianie się kurwa na bliskich Wardęgi. Zajebiście. I żeby nie pierdolił, bo teraz się już sam przyznał, chociaż przed chwilą twierdził, że ho, ho, to ludzie wklejają, nie on. Jednak to on wkleja. Albo po co umieszcza jakichś szpiegów u mnie na Discordzie i jest wielce zadowolony z tego powodu. I dlaczego wciska mi, że ja mam research team, kiedy ja nie mam research teamu, bo działam sam od wielu lat. Po co te kłamstwa?